Obniżenie podatku od środków transportu. Co to jest protokół przekazania pojazdu?
Protokół przekazania pojazdu jest to dokument niezbędny w całym tym procesie. Jest to dokument, który trochę przypomina obiegówkę. Na przykład jak załóżmy mamy w firmie laptopy i przekazujemy je pracownikom, no to ten dokument mówi o tym, który pracownik kiedy miał jakiego laptopa, żeby było wiadomo, kogo ma ścigać. Tak samo w przedsiębiorstwie wielozakładowym, wielooddziałowym, które posiada pojazdy, no musimy wiedzieć, do której jednostki organizacyjnej w jakim czasie dany pojazd jest przypisany. I ten protokół właśnie o tym mówi. Z niego wynika jasno informacja, że dany pojazd w jakim czasie, pod którą jednostkę należał, czyli w której gminie de facto powinien płacić, ponieważ firma wielooddziałowa posiada tych gmin więcej i teraz rodzi się pytanie, gdzie ten pojazd powinien płacić. I ten dokument właśnie o tym mówi i na to wskazuje.
Ale ten protokół przekazania auta mówi nam, że samochód stał się własnością kogoś innego?
No nie, no własnością jesteśmy cały czas my, jako spółka, jako firma. Tutaj on mówi o posiadaniu, bo to jest protokół przekazania pojazdów w posiadanie tak naprawdę. Posiadaczem pojazdów może być osoba, ale może być też firma, bo tudzież w tym wypadku jej jednostka organizacyjna. I na początku one są w posiadaniu siedziby głównej. Natomiast przekazujemy je do oddziału, przekazuje zwykle szef firmy i przekazuje je kierownikowi temu oddziału, nowemu posiadaczowi, gdzie właściciel pozostał ten sam, a tamten jest tylko posiadaczem. Jeżeli zauważymy, to w dowodzie rejestracyjnym mamy takie coś jak właściciel pojazdu i jego posiadacz, prawda? Więc to jest właśnie ten posiadacz i to przekazanie w posiadanie jest to niezbędny ruch do tego, aby ten podatek mógł być płacony gdzie indziej, ponieważ jest on we władaniu posiadacza, można tak prawnie powiedzieć.